Dwuletnia Zuzanna z małej wsi pod Krakowem zaczęła prowadzić długie rozmowy w swoim pokoju każdej nocy o północy. Gdy rodzice podsłuchali, usłyszeli, jak dziecko mówi: „Tak, pani Mario, jutro im powiem”, ale w pokoju nikogo nie było. Październikowe wieczory w Myślenicach przychodzą wcześnie, a mgła znad Rejbi owija małą wieś jak biały szal. W domu Kowalczyków przy ulicy Krakowskiej, gdzie żyło 5 pokoleń tej samej rodziny, dwuletnia Zuzanna właśnie skończyła kolację i biegała po kuchni w swoich różowych piżamkach w gwiazdki. Ewa Kowalczyk, 30-letnia matka Zuzanny, sprzątała po kolacji, gdy jej mąż Tomasz wracał z pracy w lokalnej mleczarni. Dom pachniał rosołem i świeżo upieczoną szarlotką, zapachami, które kojarzą się z polskim domem od pokoleń. „Zuzia, chodź do mamusi”, zawołała Ewa, wycierając ręce wściereczką. Czas na kąpiel i spanie. Zuzanna była typowym dwulatkiem, ciekawskim, pełnym energii, ale także niezwykle wrażliwym dzieckiem. Mówiła już całymi zdaniami, co zadziwiało nawet pediatrę, i miała tę szczególną dziecięcą intuicję, która czasami przyprawiała rodziców o gęsią skórkę. „Mama, czy pani Maria przyjdzie dziś do mnie?” zapytała Zuzanna, gdy Ewa kąpała ją w małej wanience. Ewa zmarszczyła brwi. „Która pani Maria, kochanie?” „Ta piękna pani Maria w błękitnej sukni. Ona ze mną rozmawia.” Ewa uśmiechnęła się pobłażliwie. Dwulatki mają bujną wyobraźnię, a Zuzanna zawsze była kreatywna. Prawdopodobnie wymyśliła sobie wyimaginowaną przyjaciółkę. „A o czym rozmawiacie z panią Marią?” Ona pyta, jak się miewają mama i tata. I mówi, że bardzo nas kocha. Serce Ewy na moment przyspieszyło. Zuzanna mówiła o pani Marii z taką naturalnością, jakby była prawdziwą osobą. „Zuzanno, czy pani Maria wygląda jak mama?” „Nie, mama. Ona ma długie włosy i świeci się. I ma gwiazdki dookoła głowy.” Ewa poczuła dreszcze. W ich domu, w salonie, wisiał obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, rodzinny skarb przekazywany z pokolenia na pokolenie. Opis Zuzanny brzmiał znajomo. Po kąpieli Ewa włożyła córkę do łóżeczka w małym pokoju na górze. Pokój był urządzony w pastelowych kolorach, z pluszowymi misiami i obrazkami ze świętymi, małym klęcznikiem, przy którym rodzina uczyła Zuzannę prostych modlitw. „Pacierz, Zuzia”, powiedziała Ewa, klękając przy łóżeczku. „Aniele Boży, stróżu mój”, zaczęła Zuzanna swoim dziecięcym głosikiem. Gdy modlitwa się skończyła, Ewa pocałowała córkę na dobranoc i zgasiła główne światło, zostawiając tylko małą lampkę nocną.
Dobranoc, moja mała, szeptała, zamykając drzwi. Była około 10 wieczorem, gdy Ewa i Tomasz usiedli w salonie, żeby obejrzeć wiadomości. Dom był cichy, tylko tykanie starego zegara na ścianie i odgłosy telewizora. O północy Ewa obudziła się na kanapie. Telewizor nadal był włączony, a Tomasz trzemał w swoim fotelu. Właśnie miała go obudzić, żeby poszli spać, gdy usłyszała coś, co sprawiło, że zamarła. Z górnego piętra, z pokoju Zuzanny, dochodziły głosy. Nie płacz dziecka czy krzyki z koszmarów sennych. Były to wyraźne, spokojne głosy prowadzące rozmowę. Tomasz, szeptała Ewa, potrząsając mężem. Obudź się. Słyszysz to? Tomasz zamrugał i nasłuchiwał. Po chwili jego twarz poważniała. To Zuzia rozmawia z kimś. Z kim? Nikogo tam z nią nie ma. Wstali cicho i podeszli pod schody. Głosy były teraz wyraźniejsze. To była zdecydowanie Zuzanna, ale mówiła z kimś, kto odpowiadał, chociaż drugiego głosu nie mogli dokładnie usłyszeć. Tak, wiem, że mama się martwi o babcię, mówiła Zuzanna swoim dziecięcym głosem. Czy babcia będzie zdrowa? Ewa i Tomasz wymienili spojrzenia. Babcia Kowalczyk, matka Tomasza, rzeczywiście była chora. Miała problemy z sercem i rodzina bardzo się o nią martwiła. Ale nie rozmawiali o tym przy Zuzannie. Powiesz mamie, żeby się nie martwiła, kontynuowała Zuzanna. Aha, rozumiem. Jutro jej powiem. Pójdę tam, szeptał Tomasz, ale Ewa go zatrzymała. Zaczekaj. Posłuchajmy jeszcze chwilę. A dlaczego tata jest taki smutny w pracy? Pytała Zuzanna. Aha, bo się boi, że go zwolnią. Ale ty mówisz, że będzie dobrze. Tomasz poczuł, jak robi mu się zimno. Rzeczywiście, w mleczarni szeptano o zwolnieniach, ale nie wspominał o tym w domu. Jak dwulatka mogła wiedzieć o jego obawach? Tak, pani Mario, jutro im powiem, mówiła Zuzanna. Powiem mamie o babci i tacie o pracy. Ewa złapała Tomasza za rękę. Pani Mario, szeptała. Ona mówi, pani Mario. Rozmowa na górze ucichła. Po kilku minutach ciszy Ewa i Tomasz cicho weszli na górę i uchylili drzwi do pokoju Zuzanny. Dziecko spało spokojnie, otulone różowym kocykiem, z pluszowym misiem w ramionach. Pokój był pusty, oświetlony tylko lampką nocną.
Nie było nikogo, z kim mogłaby rozmawiać. Ale w powietrzu unosił się delikatny zapach róż, słodki, niewytłumaczalny aromat, który zdecydowanie nie był typowy dla dziecięcego pokoju. Czy ty czujesz? Zaczął Tomasz. Róże, dokończyła Ewa. Czuję zapach róż. Wrócili do sypialni w milczeniu, każde zagubione we własnych myślach. Czy ich dwuletnia córka naprawdę rozmawiała z kimś niewidzialnym? A jeśli tak, to z kim? Następnego ranka Zuzanna obudziła się wyjątkowo wcześnie i zbiegła na dół do kuchni, gdzie Ewa przygotowywała śniadanie. Dzień dobry, mama, zawołała radośnie, jakby nic się nie stało. Dzień dobry, kochanie. Jak spałaś? Bardzo dobrze. Pani Maria była ze mną. Ewa odłożyła patelnię i uklękła na wysokości córki. Zuzanno, powiedz mamie o pani Marii. Jak ona wygląda? Ona jest bardzo piękna, mama. Ma długie, brązowe włosy i niebieską sukienkę. I ma taką złotą rzecz dookoła głowy. Aureole, podpowiedziała Ewa. Tak. I ona świeci się jak lampka. I pachnie jak kwiaty z ogrodu babci. Opis pasował dokładnie do Matki Boskiej z obrazu w ich salonie, ale Zuzanna opisywała ją, jakby była żywą osobą. A co ci mówiła pani Maria? Zuzanna podeszła do Ewy i objęła ją małymi rączkami. Mama, pani Maria mówi, że babcia będzie zdrowa. Doktor znajdzie dobre lekarstwo dla jej serca. Ewa poczuła łzy napływające do oczu. O problemach babci z sercem wiedzieli tylko dorośli członkowie rodziny. I jeszcze coś, mama, kontynuowała Zuzanna. Pani Maria mówi, że tata nie powinien się martwić o pracę. Wszyscy dobrzy ludzie w mleczarni zostaną. W tym momencie do kuchni wszedł Tomasz, gotowy do pracy. Dzień dobry, moja księżniczko, powiedział, podnosząc Zuzannę i całując ją w policzek. Tata, zawołała Zuzanna radośnie. Pani Maria mówi, że nie musisz się martwić o pracę. Zostaniesz w mleczarni. Tomasz prawie upuścił córkę. Spojrzał na żonę, która kiwnęła głową poważnie. Zuzanno, powiedział ostrożnie, skąd wiesz o mojej pracy? Pani Maria mi powiedziała. Ona wie wszystko o naszej rodzinie.
Tego dnia Tomasz poszedł do pracy z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony, słowa dwuletniej córki nie mogły być traktowane jako wiarygodne źródło informacji o przyszłości. Z drugiej strony, skąd mogła wiedzieć o jego zawodowych obawach? Ewa spędziła dzień, zastanawiając się nad nocnymi rozmowami córki. Postanowiła zadzwonić do swojej matki, głęboko wierzącej kobiety, która zawsze mówiła, że dzieci mają szczególną łączność z niebem. Mamo, muszę ci coś powiedzieć, zaczęła Ewa, gdy babcia odebrała telefon. Co się stało, kochanie? Ewa opowiedziała całą historię, nocne rozmowy, słowa o babci i pracy Tomasza, zapach róż, opisy pani Marii. Po długiej chwili ciszy babcia odezwała się cichym głosem. Ewo, czy pamiętasz historię święta Benedetti? Miała tylko 14 lat, gdy Matka Boska do niej przemawiała. A święta Jacynte z Fatimy miała zaledwie 7 lat. Ale mama, to tylko dwulatka. Właśnie dlatego, córko, dzieci mają czyste serca. Nie mają uprzedzeń dorosłych, nie kwestionują tego, czego nie rozumieją. Jezus sam powiedział, dopuśćcie dzieci do mnie. Myślisz, że Zuzanna naprawdę? Myślę, że powinnaś uważnie słuchać tego, co ci mówi, i modlić się o rozeznanie. Tego wieczoru, gdy Ewa kładła Zuzannę spać, postanowiła zostać na górze i posłuchać. Ukryła się w łazience obok pokoju córki, pozostawiając drzwi lekko uchylone. O północy usłyszała znajome dźwięki rozmowy. Pani Mario, mama była dziś smutna, mówiła Zuzanna. Czy ona się boi tego, co jej powiedziałam? Cisza, jakby ktoś odpowiadał. Aha, rozumiem. Dorośli się martwią, bo nie widzą cię tak jak ja. Kolejna cisza. Tak, będę jej mówiła powoli. I będę się modliła z mamą i tatą. Ewa czuła, jak łzy płyną po jej twarzy. Cokolwiek się działo, jej córka najwyraźniej otrzymywała jakąś formę duchowego przewodnictwa. Pani Mario, kontynuowała Zuzanna, czy możesz sprawić, żeby mama i tata nie bali się? Chcę, żeby wiedzieli, że jesteś dobra. Po tej rozmowie Ewa wróciła do łóżka z postanowieniem, że następnego dnia porozmawia z księdzem Andrzejem, proboszczem ich parafii. Ale wydarzenia następnego dnia miały ją jeszcze bardziej zaskoczyć. Następny dzień rozpoczął się od telefonu, który zmienił wszystko. O 7 rano, gdy Ewa przygotowywała śniadanie, a Zuzanna bawiła się klockami na podłodze, zadzwonił telefon. To był lekarz babci Kowalczyk, doktor Nowak z kliniki kardiologicznej w Krakowie.
Pani Ewo, powiedział podekscytowanym głosem, mam wspaniałe wiadomości. Właśnie otrzymaliśmy wyniki nowych badań pani teściowej. Znaleźliśmy nowy lek, który idealnie pasuje do jej przypadku. To przełom w kardiologii, dopiero został dopuszczony do użytku w Polsce. Ewa usiadła ciężko na krześle, telefon drżał w jej ręce. Doktorze, czy to znaczy, że babcia będzie zdrowa? Rokowanie jest bardzo dobre. Ten lek może znacząco poprawić funkcjonowanie jej serca. Oczywiście, musimy monitorować postępy, ale jestem bardzo optymistyczny. Gdy Ewa odkładała słuchawkę, Zuzanna podeszła do niej i wzięła ją za rękę. Mama, dlaczego płaczesz? To łzy radości, kochanie. Babcia będzie zdrowa. Zuzanna uśmiechnęła się promiennie. Pani Maria mówiła prawdę. Przed południem przyszedł Tomasz, wracając z pracy wcześniej niż zwykle. Jego twarz promieniała szczęściem. Ewa, nie uwierzysz, co się stało w mleczarni. Opowiadaj. Właściciel ogłosił, że zamiast zwolnień będą podwyżki. Dostaliśmy duży kontrakt z niemiecką siecią sklepów. Wszyscy, którzy ciężko pracowali, zostają i dostają więcej pieniędzy. Ewa i Tomasz spojrzeli na siebie, a potem na Zuzannę, która spokojnie budowała wieżę z klocków. Zuzia, powiedział Tomasz, klękając obok córki. Skąd wiedziałaś o babci i o mojej pracy? Zuzanna spojrzała na ojca swoimi wielkimi, niewinnymi oczami. Pani Maria mi powiedziała, tata, ona wszystko wie. Tego popołudnia Ewa poszła do kościoła święta Stanisława, żeby porozmawiać z księdzem Andrzejem Kowalskim. Ksiądz był mężczyzną po 60, mądrym duszpasterzem, który służył w parafii od 20 lat. Ksiądz Andrzej, zaczęła Ewa, gdy siedziała w jego skromnym biurze, muszę opowiedzieć księdzu o mojej córce. Przez następną godzinę opowiedziała całą historię, nocne rozmowy, przepowiednie, które się spełniły, zapach róż, opisy pani Marii. Ksiądz Andrzej słuchał uważnie, od czasu do czasu kiwając głową. Pani Ewo, powiedział w końcu, w historii Kościoła mamy wiele przypadków, gdy Matka Boska objawiała się dzieciom. Fatima, Lourdes, La Salette. Dzieci mają szczególną czystość serca. Ale ksiądz Andrzej, Zuzanna ma tylko 2 lata. To nie może być prawdziwe objawienie, prawda?
Kto powiedział, że Bóg ma ograniczenia wiekowe? Uśmiechnął się ksiądz. Pamiętajmy, że Jezus sam powiedział: jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Ksiądz Andrzej pochylił się do przodu. Pani Ewo, czy mogłaby pani pewnego wieczoru pozwolić mi przyjść i posłuchać tych rozmów? Oczywiście, ksiądz jest zawsze mile widziany. A może mogłaby pani także zapytać Zuzannę, czy pani Maria ma jakąś wiadomość dla mnie? Tego wieczoru, gdy Ewa kładła Zuzannę spać, przekazała prośbę księdza. Zuzanno, ksiądz Andrzej chciałby wiedzieć, czy pani Maria ma dla niego jakąś wiadomość. Zuzanna zamyśliła się na moment. Zapytam ją dziś w nocy, mama. O północy Ewa i Tomasz znowu słuchali rozmowy z góry. Pani Mario, mówiła Zuzanna, ksiądz Andrzej pyta, czy masz dla niego wiadomość. Cisza, potem. Aha, rozumiem. Powiesz mu, żeby nie martwił się o nowy kościół. Pieniądze się znajdą. Ewa i Tomasz wymienili spojrzenia. Nic nie wiedzieli o planach budowy nowego kościoła. I jeszcze co? Kontynuowała Zuzanna. Aha, że pani Kowalska z organami będzie zdrowa. Jej córka wróci z Anglii. A co z mamą i tatą? Zapytała Zuzanna po chwili. Kolejna cisza, potem. Tak, powiem imienia. Mama będzie miała braciszka dla mnie. Ewa poczuła, jak świat się wokół niej kręci. Od kilku tygodni czuła się dziwnie, ale nie myślała o. To było niemożliwe. Następnego dnia Ewa poszła do lekarza. Test ciążowy był pozytywny. Gratulacje, pani Ewo, powiedział lekarz. Jest pani w około 6. tygodniu ciąży. Gdy wróciła do domu, Zuzanna biegała po domu, śpiewając. Braciszek, braciszek, będę miała braciszka. Wieczorem przyszedł ksiądz Andrzej. Usiadł z rodziną w salonie, podczas gdy Zuzanna bawiła się na podłodze. Zuzanno, powiedział ksiądz łagodnie, mama mówiła mi, że rozmawiasz z panią Marią. Tak, księże. Ona jest bardzo piękna i bardzo dobra. A czy pani Maria miała jakąś wiadomość dla mnie? Zuzanna podeszła do księdza i spojrzała mu prosto w oczy. Pani Maria mówi, że ksiądz nie powinien się martwić o nowy kościół. Pieniądze się znajdą od ludzi z dużymi sercami.
Ksiądz Andrzej pobladł. Rzeczywiście, parafia planowała budowę nowego kościoła, ale to była ściśle tajna informacja, omawiana tylko na spotkaniach Rady Parafialnej. I jeszcze, kontynuowała Zuzanna, pani Kowalska, która gra na organach, będzie zdrowa. Jej córka wróci z dalekiego miejsca, żeby się nią zaopiekować. Ksiądz pokiwał głową w szoku. Pani Kowalska rzeczywiście była chora, a jej córka mieszkała w Londynie. Zuzanno, zapytał ksiądz drżącym głosem, czy pani Maria powiedziała ci coś jeszcze? Tak. Ona mówi, że ksiądz jest bardzo dobrym księdzem, ale czasami się smutno. Ona chce, żeby ksiądz wiedział, że Jezus jest z nim zadowolony. Łzy pojawiły się w oczach księdza Andrzeja. Ostatnio rzeczywiście przechodził przez kryzys wiary, zastanawiając się, czy dobrze sprawuje swoje obowiązki. A czy mogę zapytać panią Marią o coś? Poprosił ksiądz. Oczywiście. Zapytam ją dziś w nocy. Chciałbym wiedzieć, dlaczego wybrała ciebie, Zuzanno. Dlaczego z tobą rozmawia? Tej nocy ksiądz Andrzej został na górze razem z Ewą i Tomaszem, żeby posłuchać rozmowy. O północy usłyszeli znajomy głos Zuzanny. Pani Mario, ksiądz Andrzej pyta, dlaczego ze mną rozmawiasz? Długa cisza, potem. Aha, rozumiem. Bo mam małe serce i nie kłamię. I bo kocham Jezusa i ciebie. Kolejna cisza. Tak, powiem mu. Pani Maria mówi, kontynuowała Zuzanna, że rozmawia ze mną, bo dorośli czasami nie słuchają. Mają za dużo myśli w głowie. I co jeszcze? Zapytała sama siebie. Aha, że wszystkie dzieci mogą z nią rozmawiać, ale muszą się modlić i być dobre dla mamy i taty. Po tej rozmowie ksiądz Andrzej był przekonany, że w domu Kowalczyków dzieje się coś niezwykłego. W następnych tygodniach wszystkie przepowiednie Zuzanny się spełniły. Parafia otrzymała anonimową darowiznę na budowę nowego kościoła. Pani Kowalska wyzdrowiała, a jej córka rzeczywiście wróciła z Anglii. Ciąża Ewy rozwijała się prawidłowo. Ksiądz Andrzej zaczął regularnie odwiedzać rodzinę Kowalczyków, dokumentując rozmowy Zuzanny z panią Marią.
Wysłał raport do kurii biskupiej w Krakowie. Po 3 miesiącach przyjechał specjalny zespół, teologowie, psychologowie dziecięcy i eksperci od zjawisk nadprzyrodzonych. Przebadali Zuzannę, rozmawiali z rodziną, analizowali wszystkie zapisane rozmowy. Ich wniosek był ostrożny, ale pozytywny. Nie znaleźli żadnych oznak oszustwa, choroby psychicznej czy manipulacji. To dziecko, powiedział główny badacz, ksiądz profesor Janusz Mariański, ma niezwykłą łączność z sakrum. Czy to są prawdziwe objawienia maryjne? Pozostawiamy ocenie Kościoła, ale jedno jest pewne, te rozmowy przynoszą dobre owoce duchowe. Zuzanna nadal rozmawiała z panią Marią przez kilka miesięcy, zawsze przekazując wiadomości nadziei i pociechy. Gdy skończyła 3 lata, rozmowy stopniowo się kończyły. Pani Maria mówi, że już jestem dużą dziewczynką, wyjaśniła Zuzanna rodzicom. Teraz mam się modlić i być grzeczna, a ona zawsze będzie mnie słuchała. Dziś Zuzanna Kowalczyk ma 20 lat i studiuje teologię na Papieskim Uniwersytecie Jana Pawła II w Krakowie. Jej brat, Michał, urodził się zdrowy i jest teraz 17-latkiem o głębokiej wierze. Dom Kowalczyków stał się miejscem, które odwiedzają rodziny z chorymi dziećmi i ludzie szukający duchowej pociechy. Zuzanna nie pamięta dokładnie swoich rozmów z dzieciństwa, ale mówi: wiem, że Matka Boska była ze mną, gdy byłam mała. I wiem, że jest ze mną teraz, gdy się do niej modlę. Różnica jest taka, że teraz słyszę ją sercem, a wtedy słyszałam ją uszami. Ksiądz Andrzej, teraz już emerytowany, nadal opowiada o małej Zuzannie, która rozmawiała z niebem. Mówi: te rozmowy nauczyły mnie, że Bóg przemawia do nas na różne sposoby. Czasami przez dwuletnie dziecko, które przypomina nam o prostocie wiary i mocy miłości. A w domu Kowalczyków, w pokoju, gdzie kiedyś spała mała Zuzanna, czasami w ciche noce można wyczuć delikatny zapach róż, przypomnienie o tym, że niebo jest bliżej, niż myślimy, a miłość Matki Bożej nie zna granic wieku czy zrozumienia. Bo niektóre prawdy są tak proste, że tylko dzieci potrafią je usłyszeć. A niektóre rozmowy są tak święte, że zmieniają nie tylko tych, którzy je prowadzą, ale wszystkich, którzy mają szczęście być ich świadkami. I oto mamy. Ta niesamowita historia dziecięcej niewinności i boskiej komunikacji dotknęła twoje serce, prawda? Zuzanna udowodniła, że Matka Boska przemawia do najczystszych serc, a dwuletnie dzieci mają szczególną łączność z niebem. Zgadza się.
Jeśli byłeś poruszony tym prawdziwym świadectwem o tym, jak dwuletnia Zuzanna prowadziła nocne rozmowy z Matką Boską, przepowiadając przyszłość swojej rodziny i przynosząc wiadomości nadziei dla całej parafii, kliknij lubię to poniżej. To naprawdę pomaga mi kontynuować dzielenie się tymi historiami, które pokazują, że Boża miłość przemawia przez najbardziej niewinne serca. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, subskrybuj teraz i kliknij dzwonek powiadomień. Każdego tygodnia jest nowe świadectwo, które odnowi Twoją wiarę, że Matka Boska czuwa nad naszymi rodzinami i przemawia do nas na różne sposoby. I nie zapomnij sprawdzić naszego sklepu w pierwszym przypiętym komentarzu. Mamy niesamowite produkty chrześcijańskie, w tym modlitewnik na 365 dni, idealny do nauczenia dzieci prostych modlitw i wzmocnienia rodzinnej wiary. Powiedz nam w komentarzach, czy twoje dziecko kiedykolwiek mówiło coś, co cię zaskoczyło duchowo. Czy wierzysz, że dzieci mają szczególną łączność z Matką Boską? A jeśli ty również wierzysz w czystość dziecięcych serc i ich bliskość z niebem, napisz: dzieci słyszą niebo. Wyznaj swoją wiarę w dziecięcą duchową wrażliwość. Udostępnij to wideo rodzicom małych dzieci, dziadkom, nauczycielom religii, każdemu, kto musi wiedzieć, że Matka Boska przemawia przez najmniejszych i najczystszych pośród nas. Dzięki za oglądanie do końca. Niech Matka Boska błogosławi Twoje dzieci i pomoże Ci słyszeć jej głos w ich słowach i modlitwach. Do zobaczenia w następnym świadectwie.